Witam Was na moim kanale. Dzisiaj definitywnie pozbędziemy się problemu radia F M w Fortunie Pro dwa. Rozwiązanie to leży po stronie ustawień samej Fortuny. I tak, najpierw przestawię to na głośnik, na głośnik wbudowany, żebyśmy wiedzieli, o czym mówię. Wchodzimy w ustawienia dźwięku. Mamy tutaj trzy parametry głośności. Jest to głośność wysokich tonów, niskich tonów i głośność wszystkich dźwięków na Fortunie, tak? Jeżeli ktoś bawił się tymi ustawieniami, na pewno zwrócił uwagę, że na przykład tutaj zróbmy sobie, pokonując próg u mnie około sześćdziesięciu, dopiero Fortuna daje o sobie znać, tak? Poniżej tego progu pięćdziesiąt sześćdziesiąt Fortuna milknie. Wejdźmy teraz w ustawienia głośności całego urządzenia. Przejdźmy sobie do progu dziewięćdziesiąt. Słyszymy bardzo wyraźnie Fortunę, tak? Ten próg, przepraszam, jeszcze raz wejdziemy. Ten próg słyszalności Fortuny siedemdziesiąt pięć jeszcze słyszymy, sześćdziesiąt już praktycznie jej nie słyszymy. Ten próg słyszalności Fortuny to jest próg, który rozwiązuje problem z radiem F M. Zróbmy sobie tak, żebyśmy słyszeli Fortunę. Przestawmy teraz szybciutko, hmm, przepraszam. Przestawmy sobie teraz szybciutko Fortunę na radio. Częstotliwość jest stricte przypadkowo wybrana przeze mnie. Oczywiście tej samej częstotliwości, tą samą częstotliwość ustawiamy sobie na radio. Ja do, do odsłuchania Fortuny używam telefonu, z którego nagrywam, dlatego nie będziecie tego słyszeć, natomiast jeżeli za, zastosujecie się do moich wskazówek, i tak rozwiążecie ten problem, tak? Dobrze, cofam się w tym momencie i wchodzę z powrotem w ustawienia dźwięku. Wchodzę na parametr głośności całego urządzenia i teraz obniżając tą głośność do tego progu, o którym rozmawialiśmy, u mnie to jest sześćdziesiąt, wyciszam wszystkie szumy, trzaski i rozwiązuję sobie w ten sposób problem z radiem F M w Fortunie Pro dwa. Dodam jeszcze tylko szybciutko, Chodząc na, na, na radiu, warto sobie też wyciszyć te parametry, no powiedzmy tak jak u mnie na czterdzieści czterdzieści. Wtedy będziemy mieli czysty, ładny dźwięk. Tyle. Pozdrawiam serdecznie. Gdyby ktoś miał problem z strojeniem częstotliwości F M, bo to też może się pojawić w Fortunie. Niestety jej radio zostało trochę przerobione przez autora w stosunku do tego, co, co poleca producent kości. Jest to chipset Max dwadzieścia sześć zero sześć E U E T. Tutaj siedzi w tym miejscu pod obudową siedzi cewka, która no nie jest wykonana w najlepszym, w najlepszy sposób, tak? Czasem delikatny, nie wiem, ruch tej cewki może spowodować rozstrojenie nam tego radia. Szukajcie częstotliwości, znaczy ustawcie sobie po prostu częstotliwość, tak jak ja na przykład na sto cztery i na telefonie przestawiajcie ją sobie jeden skok w górę, w dół, tak, do momentu, kiedy usłyszycie czysty dźwięk. I to tyle, moi drodzy. Zapraszam Was na, na kolejny film. Mam nadzieję, że łapka w górę za, za rozwiązanie tego problemu. Pozdrawiam serdecznie, płytkich dołków. Cześć.